Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Panie A. Odpowiadam na Pana pytanie. Kiedy Pan Andrzej z Wrocławia otworzy Playroom w biurze? 1. W listopadzie tego roku. 2. W grudniu tego roku. 3. W styczniu 2022 roku. 4. W lutym 2022 roku. Czy 5. Później. Kiedy pan Andrzej z Wrocławia otworzy Playroom w biurze? W listopadzie tego roku, w grudniu tego roku, w styczniu 22, w lutym 22, czy jeszcze później? Kiedy? Czy w listopadzie tego roku? Grudzień, styczeń, luty, później. Tak, Boże. Tak naprawdę to perspektywy jakby na otworzenie tego playroomu w biurze są już w tej chwili tak naprawdę. Natomiast tak, interpretacja najpierw. <laughs> Jeżeli chodzi o listopad tego roku, co jest ta tak czwórka buław? Czwórka buław nie wnosi za bardzo zmian, natomiast wnosi stabilizację. Czyli będzie jakby szanse, które jakby na otworzenie, tak, na otwarcie, przepraszam, tego playroomu w biurze rzeczywiście są, ale no raczej tutaj na tym poziomie jeszcze nic się nie zmieni, będzie stabilnie, tak jak jest teraz. W przeszkodzie jest, to jest na nie, tak? W przeszkodzie jest w negatywie, jest karta dziesiątki buław. Ono mówi o takiej ciężkości, o przemęczeniu fizycznym, psychicznym i to będzie przeszkadzało właśnie. To będzie przeszkadzało, ażeby otworzyć jeszcze w listopadzie. Po prostu to jest taka karta, już nie mam sił, już nie dam rady więcej, tak? No coś tutaj... Jakieś przemęczenie organizmu, no. Ale karta rada, paść buław, czy jakby szansa jak najbardziej jest. Jakby los sprzyja, tak, buławy to są ogniste karty, energetyka, No jest, energetyka jest naprawdę bardzo sprzyjająca, także szansa jest, natomiast no to przemęczenie może dawać się we znaki, tak? I niestety może wszystko jakby co dobre tutaj trochę poniszczyć, tak? Także tak, no tak, tak wygląda listopad. Jeżeli chodzi o grudzień. I tutaj jest rzeczywiście nowa droga, tak? Grudzień, styczeń mi tutaj najbardziej pasuje, ale okej, za chwilę tutaj dojdziemy do tego. Jeżeli chodzi o grudzień, co jest na tak? Zmiana perspektywy, czyli jeżeli w grudniu tutaj będzie trzeba, jeżeli grudzień, tak, to tutaj pan Andrzej warto, żeby zmienił perspektywę, tak, bo albo dojdzie do wniosku, że coś chciałby pozmieniać, sam dojdzie do wniosku, albo po prostu los tak podsunie takie wydarzenia, że no, trzeba będzie troszeczkę zmienić perspektywę, zmienić patrzenie na to, tak, na to, jakby na ten playroom. Co jest na nie siódemka buław? To jest takie udowadnianie sobie i komuś czegoś, tak? Udowadnianie, takie przekonywanie kogoś do czegoś, to jest w negatywie, czyli być może sam, tak, sam ten pan Andrzej będzie starał się przekonać do czegoś na siłę, albo będzie chciał coś na siłę pokazać, przeforsować, albo ktoś go będzie namawiał do czegoś, tak, w związku z tym playroomem. No i to może jakby być przeszkodą, to może być jakaś tam no, przeszkoda jakby w tym otwarciu, tak? Natomiast karta rady to jest karta głupca, czyli karta właśnie nowości, tak? Nowego. Powiedziałabym, że będzie to grudzień, natomiast, bo no karta głupca mówi mi zawsze, tak? Mówi też o narodzinach, tak, dziecka, o dzieciach, o kreatywności, o pomysłach nowych, o narodzinach nowego pomysłu, o wszystkim, co jest początkiem, bo to jest początek, tak? Czyli grudzień, w grudniu natomiast troszeczkę należy zmienić perspektywę patrzenia na ten playroom, na to całe otwarcie, tak? Nie dać się Jakby udowadnianiu, przekonywaniu, jakimś sugestiom, które są w negatywie, tak? Nie dać się sugestiom jakby z otoczenia, ale też swoim własnym, jakimś takim autosugestiom, tak? No ale karta rada, głupiec, czuję, że to będzie grudzień. Bo jeżeli chodzi o styczeń, to też jakby jest nowy początek, to prawda, ale co jest na tak? Dwójka buław, czyli jakieś czekanie. Co jest na nie? Czwórka monet, czyli jakieś takie zatwardziałe obstawianie przy swoich racjach. Tyle mam, tyle wiem i więcej nie chcę, tak jakby, tak? Tu nie ma rozwoju. Tu nie ma rozwoju, tu nie ma jakby czerpania nauki z czegoś, tak? Ale karta rada as kielichów, czyli nowe początki. Nowe początki, nowa droga. Być może tutaj będzie, znaczy być może, ja jestem przekonana wręcz, <laughs> że tu będzie otwarcie, ale tu może jakaś jednak troszeczkę nowa droga, nowa perspektywa z tym playroomem. Może coś tu będzie do zmiany po prostu, tak? Dobrze, luty. Luty w ogóle tutaj mi się nie pokazuje jako miesiąc otwarcia. Tutaj jakieś niedopowiedzenia, kłamstewka, mogą być brak wiary też jakby w to, że należy otworzyć, tutaj jakieś oddalenie od tego w ogóle pomysłu. No luty nie, później no też niekoniecznie, chociaż jakieś, jeżeli później, to jakieś założenia, które są w głowie, jakieś plany, tak? Ale tu może być planowanie na poziomie właśnie myśli, a nie czynów. W przeszkodzie jest szóstka kielichów, czyli no to jest karta bliskości, przyjaciół, rodziny. Tutaj właśnie ta sfera może troszeczkę być przeszkodą, może przeszkadzać, tak? W otwarciu. No i karta rada, no dużo będzie zależało od mężczyzny w karcie cesarza, czyli od mężczyzny decyzyjnego, tak? Tutaj coś będzie wprowadzał, jakieś swoje, czy też zmiany, po prostu jakieś swoje pomysły będzie wcielał w życie mężczyzna decyzyjny, tak władczy, no tak to będzie wyglądało. Także jeśli miałabym powiedzieć, kiedy pan Andrzej z Wrocławia otworzy Playroom w biurze, według kart jest to grudzień. Nowy początek, nowa droga, także jest to grudzień, będzie to grudzień. Życzę wszystkiego, co najlepsze. Życzę szybkiego otwarcia już w grudniu dokładnie. Dziękuję bardzo za to pytanie, za zaufanie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, do usłyszenia.